Narcyz działa tak, że przeplata bodźce negatywne i pozytywne. Z jednej strony daje ci karę, czyli symboliczny kij, krytykę, odrzucenie, oziębłość. Z drugiej strony pokazuje ci nagrodę, tę przysłowiową marchewkę. I bardzo często w tej roli pojawiają się argumenty sentymentalne. To mogą być wspomnienia wspólnych chwil, sentymentalne deklaracje, odwołania do pięknych momentów, które razem przeżyliście, a czasem wzruszające opowieści o tym, jak bardzo jesteś dla niego ważny. Segment druga. Jak działa hybrydowa manipulacja? To hybryda, bo łączy dwa bieguny, ból i przyjemność. Raz narcyz cię odrzuca, za chwilę przyciąga, zasypuje czułymi słowami albo nostalgią. Taki kontrast powoduje w twoim mózgu ogromne zamieszanie emocjonalne. Co najgorsze, to nie jest przypadkowe, to jest zaplanowane. Dzięki tej taktyce narcyz wprowadza cię w stan niepewności, a w niepewności ludzie stają się bardziej podatni na sugestie i podporządkowanie. Segment trzeci. Strukturyzacja. I tutaj właśnie zaczyna się strukturyzacja, bo kiedy ofiara raz po raz dostaje ten sentymentalny sygnał, tę marchewkę, zaczyna reagować na niego przewidywalnie. Narcyz wie, że jeśli rzuci odpowiednią dawkę wzruszeń czy wspomnień, będzie w stanie cię przyciągnąć i ustawić tak, jak chce. Stopniowo strukturyzuje całą waszą relację. Ty reagujesz tak, jak on oczekuje. Ty idziesz w miejsca, które on wyznacza. Ty podejmujesz działania, które on kontroluje. Niesione poczuciem sentymentu, czyli przekonaniem, że przecież było dobrze, przecież on tak mówi, że mu zależy, tracisz czujność i przestajesz zadawać kluczowe pytanie, czy to naprawdę moja decyzja? Jeżeli zauważasz, że ktoś w twoim życiu stale przeplata chłód i nagłą czułość, krytykę i potem sentymentalne zapewnienia, bądź ostrożny. To może być właśnie hybrydowa manipulacja, która w efekcie prowadzi do pełnej strukturyzacji twojego zachowania. Narcyz tak układa relacje, abyś w końcu robił dokładnie to, co on chce i jeszcze miał poczucie, że to była twoja decyzja. Pamiętaj, twoje emocje to potężne narzędzie. Kiedy ktoś nimi gra w sposób tak perfekcyjny, zawsze warto zrobić krok w tył, przyjrzeć się, co tak naprawdę jest prawdą, a co tylko manipulacją. Perspektywa zmienia percepcję. Dzięki za oglądanie. Jeśli temat Cię zainteresował, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu, czy sam przeżyłeś taką formę manipulacji. Razem uczmy się rozpoznawać toksyczne schematy i je rozbrajać. Czarna Księga Manipulacji. Tam znajdziesz to, czego tak naprawdę szukasz. Link w komentarzu.